Poszło w Kevlar. Wow!
Dziękuję.
Ta, z przodu dziad był, w krzakach. Ożeż ty w mordę. Weź tą MG, to tutaj Franuś przyduś, a my będziemy podpychać.
Przyjął.
Dobra, Franek, przerwij ogień. Uważaj, uważaj, granat, czekaj. Franuś, uciekaj stamtąd! O, cholera jasna.
Dobra.
Tu jest tak, cygan, tutaj na wieży jest snajper.
Tutaj.
I do tego snajpera nie można strzelać. To jest zrobione specjalnie, żeby po prostu, bo taka misja była, nie? Akurat takie mieli reguły użycia broni akurat wtedy, w tym czasie, gdy do tej misji dochodziło.
Mhm.
Bo tą misję, którą wtedy będziemy wykonywać, ona już została właśnie zrobiona na faktach i tą misję przeprowadzali właśnie żołnierze. Jak widzisz, USMC, trzecia, pierwsza kompania, Lima, November 9.
Lima Kompa.
Dobrze, panowie.
Listen up, team. Scout snipers, pin down on that roof. Move! Let me get
Okej, będziemy się przedzierać od samochodu do pierwszego budynku. Pamiętać, że oni mogą tutaj z każdej dziury tego, nie? Dobra, panowie, idziemy. Biegiem. Okej.
Przeskakuję.
O!
Dawaj.
Urwałem. Urwałem.
Ale żyjesz? Czekaj, połataj się, połataj się.
Żyję.
Dobra, panowie, czekamy, czekamy, aż się połata.
I know this is gonna get infected.
Wow! Jest u góry. U góry na budynku. Cholera, jasne. A miałem już powiedzieć, idziemy w podwórko. <laughs> Wow!
Nie mam bandaży, nie mam
Czekaj. Masz
Ja już
bandaży.
bandaże, masz.
ogarniam.
Co tu się...
Nic, nic, Franuś, no wojna, wojna. Dobra.
Dobra, dzięki.
Chodźcie, chodźcie.
Move out the way!
Dobra, panowie, idziemy do... Wow! Uwaga!
Thank God for Kevlar.
Biorę prąd.
Poszło w Kevlar. Wow!
Dziękuję.
You good?
Możesz ty w mordę. Ta, z przodu dziad był, w krzakach.
Przyjął.
Ożeż ty w mordę. RPG.
Tak, dostałem.
Dobra, panowie, teraz nie słyszymy kapitana. Możemy kapitana podnieść, trzeba podejść do naszego transportu.
Tak, z transportera weźcie kapitana. Potrzebuję apteczkę.
Uciekajcie stamtąd, uciekajcie stamtąd. O!
Jesus, snajper, snajper.
Przesuń się za mury.
He's bleeding bad!
Ale snajper teraz jest hardkorowy.
Franuś, przesuwaj się do prawej, do prawej.
A kapitan sam wróci, dobra. Kapitan sam wróci. Jej.
Jestem, jestem już, jestem.
Copy that. We got additional reinforcements coming to you.
Cholera jasna, ten snajper jest chory. Niziutko, niziutko i przeskakujemy.
Kucaj, kucaj, kucaj.
Kucajcie, kucajcie.
Damn it! I'm coming, man.
Znowu.
Stay with us!
Znowu oberwałem, co tu się dzieje?
Damn, son, you bleeding. But hey, don't worry. Got
Nisko na nogach, Franek, pamiętaj.
Chrystusie, panie Franuś, nisko głowa, nisko. A gdzie ty tymi nogami machałeś, że cię w nogę snajper postrzelił?
Próbuję. Człowieka nie trafił.
Franek kankana tańczył.
you. You're in my way.
Uwaga, panowie, na prawo. Oj, mamy otwarty do budynku.
Look alive.
Mam kontakt, kontakt, panowie, przy budynku głównym.
Dobra, ja trzymam tył.
Target neutralized.
Czekajcie, ja zadymię i pójdziemy.
Dobrze.
Reloading.
Jest kontakt, jest kontakt. Weź tą MG i tutaj, Franuś, przyduś, a my będziemy podpychać.
Move out the way.
Przyjął.
I'm reloading.
First squad, Beowulf reports activity all around their paws. Head on a swivel. Out.
Dobra, Franek, przerwij ogień. Dawaj, Franuś, dobijaj, dobijajcie do budynku, do budynku, ostrożnie, ostrożnie.
Chodzę od lewej.
Jesteśmy. Podeszli.
Pick up the pace, Marines. Our boy is bleeding out up there.
Chodźcie, chodźcie. Mam bombę. Potrzebuję osłony, panowie.
Copy. You think you can disarm it?
Ja podejdę.
Well, find out. ETA, one mic.
Chyba im się nie podobało, że bombę rozbroiłem. Cofaj, cofaj.
Cygan.
Panowie, panowie, dookoła głowy, nie? Dookoła głowy, uwaga.
Przyjął.
Kurczę, pięknie. Dobrze, dobrze, Franek. Nie żałuj.
Cofam.
I can't believe I'm still alive.
Dobra, przyjąłem chyba na kamizelę.
Na Kevlar, jesteś cały. Chodźcie, chodźcie, panowie, wychodzimy do frontu, do frontu.
Dobra, ja przyjąłem.
Dobra.
Cholera, najgorzej, najgorzej to jest to, że musimy... Uj, uwaga, uwaga, macie kontakt.
Support's on site. Rally with the AAV to form up.
Uwaga, jest na klatce schodowej.
4-3. They've got multiple IEDs set up. Roger. There could be more. Check the other rooms.
Panowie, musimy iść na górę.
Dobra, chodzę. Czekam na Franka. Franek.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Wchodzimy.
Weź przykryj ogniem, przykryj ogniem.
Mamy bombę, mamy bombę.
Pierwsze okno. Franuś, uciekaj stamtąd! O, cholera jasna. Cholera. Chodź, dobra, na górę, na górę, na górę, na górę. Nie, nie, nie. Uważaj, z prawej są. Idziemy, pierwsze pomieszczenie, panowie. Chodźcie, chodźcie. Gdzie wy żeście zniknęli?
Na górę poszliśmy.
Nie na samą górę, toż tu piętro po piętrze trzeba. Uważaj, uważaj, granat, czekaj. Plecy, Benny, plecy. O, cholera jasna, dostałem na wejściu. Uff. Uff. Ostro, co, Franuś?
Ostro, ostro.
Ty niepotrzebnie tam wyszedłeś.
Ale w ogóle mi się, wiesz co? Wiesz co, ja trzymałem te plecy, ale nie pokrył nikt lewej flanki, bo ja plecy trzymałem. Ale nie szkodzi, nie szkodzi.
Nie, nie, ty niepotrzebnie żeś wyszedł w otwarte w
No
Sprawdzam twój balkon.
ogóle. Bo my żeśmy tam nie byliśmy w stanie tam nic
to znaczy tak, wyszedłem z budynku, tak.
Minus jeden.
pokryć, nie?
Okej.
Budynek dalej.
Ja mam tutaj problem z tym, że mi się klawiszologia w ogóle wykopyrtnęła, teraz ustawiam z powrotem.
Straciliśmy. Uwaga.
Leży dwóch, kolejny.
Idźcie, idźcie, panowie.
Cygan, idę za tobą.
Uważaj, cygan, na okna.
Sprawdzam pomieszczenia.
Dobrze, że jeszcze cywili nie dodali, co, Franuś?
Wezmę twoją prawą, cygan.
O Jezu.
A dodadzą,
Dobra, biorę lewą.
<laughs>
będą.
Czysto mam.
O ja pierdzielę.
Już niedługo.
Czysto.
Przechodzę dalej.
To będzie hardkorowe.
To będzie jazda, co?
O Jezu. Już w tej chwili jest mega trudno, a wtedy już będzie w ogóle.
Trzymam na wprost. Dobra.
Mam ładunki.
Plecy mamy chyba?
I zermet.
Ładnie, następną bombę chłopaki znaleźli.
Tak, tak, jeszcze jedno.
Rozbrojone.
O, tam wali Benny, kurde.
Minus.
Rozbrojone mamy ładunki.
Dobrze.
Dobra, gdzie masz ładunki?
I sobie. Rozbroiłem je.
Dobra, dobra, to idziemy dalej.
W ogóle w tym ferworze walki to nie zrozumiałem, bo tam wyszedłem na plecy, żeby nam pokryć plecy, bo nie wiedziałem, czy idziemy przez budynek, czy...
A, tam miałeś jeszcze w budynku z lewej strony. O, nie, nie, tutaj wiesz, ale spoko, spoko.
Na audio na dole.
Opracujemy plan teraz, tylko że tu wiesz, trzeba będzie na bieżąco, bo
Cofam się na tyły, żeby nam nie weszli.
Tak, bo ja w ogóle to nie ograne mam tej gry. To jest ile tam?
a tutaj się zmienia, tu nie ma, że się nauczysz mapy, Franuś, no tutaj nie, wiesz.
Z 2 godziny może? Nie, nie, nie. Mi nie chodzi o mapy, naukę techniki naszej gry.
A, spokojnie, spokojnie.
To, żeby się zgrać razem.
Kolejne bomby, kolejne bomby.
Ja wiem, że to... Ja w ogóle lubię zmienne warunki, więc to jest
Biegam do ciebie.
Dobra, jestem po prawej stronie.
mega fajne. Ja nie lubię stałych schematów.
I
Idę lewą.
No tutaj
odsłaniam.
Chodzi mi bardziej o schematy, które my się nauczymy.
masz...
To jest mega.
A tutaj coś, wiesz, tutaj też, kurczę, to jest, wiesz, godziny, godziny trzeba spędzić na tym, bo to jest, wiesz, to nie jest tak, że
I
Rozbrojone.
masz tą architekturę proceduralną tutaj
ja nie widzę przeciwwskazań.
Dobra, po prawej stronie.
masz i tutaj jest ciężko cokolwiek, wiesz, tu musisz po prostu reagować na bieżąco, nie?
Oczywiście i bardzo, bardzo mi się to podoba. Tylko same takie, wiesz, zachowania, nie? Typu, że kto jest pierwszy, ostatni, wiesz, takie typowe, nie?
No, no, no.
Dobra.
Podstawowe.
Kontakt na wprost z wami.
I tak dalej, nie? To jest coś, co
Budynek, okno.
O, powiem ci, pierwsza misja było ostro.
no, trzeba ograć.
Nie jestem pewny, czy musimy wrócić z powrotem na schody.
Kurde, no, dla mnie za mało.
A, spokojnie, zaraz, zaraz jeszcze zginiesz parę razy.
<laughs> W sensie. <laughs> No, właśnie,
<laughs>
Dobra, to sprawdzę lewą stronę i zobaczymy, czy tam
właśnie.
A patrz, chłopaki dalej ciągną.
są schody na górę.
Dobrze, dobrze idziecie, panowie, dobrze idziecie.
Fajnie, super. Radzą sobie. Radzą sobie chłopaki.
Na spokojnie.
Widzą nas z tej strony, może wróćmy na drugą stronę. Przejdźmy drugą stroną.
Obejdźcie tyłem, skąd żeście przyszli.
Mhm.
No nie wiem, czy mnie słyszeli, chyba słyszeli.
Nie wiem, czy słyszą nas, ale powiedz chłopakom, że w ogóle oni...
Słyszą, jak przyciśniesz spację, to słychać, ale nie grają, nie psujmy im tego flowu, nie?
Dobra.
Bo akurat dobrze im idzie.
Oczywiście, jasne.
Pilnuję plecy.
Jasne, jasne. A pewnie mnie nie słyszą.
Patrz, cygan pierwszy raz, kurczę, i daje radę, daje radę, idzie, idzie, idzie chłop.
Elegancko, naprawdę. Bardzo. Super.
A, kapitan jak zawsze pierwszy przez drzwi i pierwszy w tubę dostanie.
<laughs>
No ale takie były realia. Bardzo często ten, który wchodził pierwszy przez drzwi, dostawał, nie?
No co zrobić, tak. Tak jest, na klatę bierzesz wszystko.
Minus jeden.
Some RPG fire near your position. Check the area for a cache of heavy
Ua.
Chociaż tutaj ciężko grać, wiesz, tak
weapons.
Dobra, idziemy na schody.
zapobiegawczo, gdzie
W prawo.
Cofnij.
ci atakujący są...
O, dostałem!
Oj, ja też.
Plecy.
Ale pizną. Gdzie ci atakujący są dosyć agresywni.
Bo no tutaj trzeba... No tutaj trzeba się rozglądać, trzeba patrzeć, gdzie wróg jest, nie?
Snajper może. Ja potrzebuję, żebyś mnie sprawdził.
Bo może być wszędzie.
Cofnijmy do tyłu. Okay.
Patrz, co oni tak do kącika, tu po ciemku, co oni tu robią?
Ale mam wrażenie, że ci agresorzy są mniej, może nie agresywni, tylko mniej aktywni, że tak
Dobra.
No są wcelowani w nas z obu stron, więc
powiem. Czyli pamiętasz, że my graliśmy, to oni szybko przychodzili na plecy i w dużych
Franuś, bo...
proponowałbym może szybko przelecieć na
grupach.
Poczekaj, no bo ja to włączyłem na normalnym poziomie
schody.
No przejadę się.
trudności.
Aha, dobra, <laughs> rozumiem.
Widzę jednego, spróbuję ściągnąć.
Aha, czyli tak to się tu zadziało.
Franek, nic nie mów.
Okej, dobra.
Dwa razy trzeba było cię reanimować na początku, w pierwszej minucie,
Jeden minus.
Tak, tak.
także wiesz. <laughs>
Tak, ale wiesz co, ja miałem pecha, ten snajper mnie 3 razy odpalił, nie?
Dobra, z powrotem idziemy.
Ale jak on cię w nogę trafił, to ja nie wiem, gdzie ty te nogi wystawiał.
Nie mam zielonego... No widzisz, no chyba kankana, nie, kankana nie, na pewno nie, szpagat robiłem.
Schody czyste na razie. Na dole słyszę.
Minus.
Chciałem sobie jajka podrapać, a kurczę ręce miałem zajęte.
Do góry, do góry, do góry.
Na dole nawet czyściłem jeszcze, sprawdzałem.
Dobra. Przejmij schody może?
Tutaj szybko musicie do pomieszczenia, bo snajper, snajper.
Tak, idźmy.
O, zobacz, udało im się czysto wejść.
Sprawdzam po kolei.
Wow!
O Jezus!
Ale go zgięło!
O Jezus!
Ale dobrze w klatę wyrwał.
Ale przyjął.
Minus kolejny.
Ale tu widziałeś, ale ujęcie po prostu, jak on to przyjął. Kurde
Sprawdzam do
Wow,
belek, normalnie
końca.
wow, no.
ja pierdzielę.
Wow, hardkorowo to było.
Dobra.
Właśnie latarek chłopaki nie używają.
Pilnuję wyjścia.
Dobra, ja się wychylę, czekaj.
Cygan ma.
Sprawdźmy może, czy... Chyba nie ma co się wychylać. Sprawdźmy pokoje, czy tutaj nie ma bomb żadnych. Wszystko? Dobra.
Chyba chłopi już bomby wszystkie mają, ale dobra, nie sprawdzają sobie.
Słyszę broń przeciwnika.
Tutaj nie ma.
O.
Mam wrażenie, że ta gra wygląda ładniej.
Dobra.
Czy oni coś
Tak.
Wyczyszczone.
tam z nią robili, czy to
Wróć, wróć, wróć.
Tak,
Padł, uważaj.
moja karta graficzna?
był update już jakiś... O, patrz.
Wow!
<laughs>
O Jezus.
Dobra, na dole jest kolejny.
Oni nie odpalili tego gościa na dole.
Dobra, przesuńmy
Nie odpalił
Dobra, to jest
do znowu
jednego z
balkonami, tak,
popatrz.
RPG, nie?
balkonami.
Tutaj są... Cygan, chodź na chwilę.
Zmieniali graficznie, jak
Mhm.
Tutaj masz takie bronie, nie?
widać, nie?
Je też można skonfiskować.
No właśnie wygląda to trochę lepiej moim zdaniem.
No właśnie widziałem, że można było.
Patrz, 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 to chyba będzie pierwsza udana misja Cygana, nie?
O!
Jak się...
Dobra, przesuwamy kolejny pokój.
Ej, no to dobrze.
Znalazłem kolejną bronię.
Zobacz, lutuje. Nawet w tej grze lutuje.
Nice.
Nawet w tej grze musisz lutować?
<laughs>
Jest możliwość, to lutuję.
Zbiera wszystko jak leci. <laughs> Nie, zbiera, no dobrze, no, ma ten instynkt, no.
No, na fokusie, panowie, na fokusie, elegancko wam idzie.
Kontakt przede mną, poszedł w stronę wyjścia.
Cholera. Ja pierniczę, człowieku, ale powiem ci, że ilość wrogów tak jakby jest
Przejmij na wprost, ja wezmę lewo.
Czekaj, czekaj, czekaj.
większa, mi się wydaje. Albo po prostu dawno w to nie
Wchodzę tam.
A, poszedłeś prawo.
graliśmy, nie wiem.
Znaczy na tym poziomie to już muszę powiedzieć, że nie wiem, bo my graliśmy
Idę balkonu,
Kręci
na tym,
wchodzi.
się przy wyjściu, kręci się przy
którym my graliśmy wtedy.
No, ale to było masakra,
wyjściu.
Ale podejrzewam, że byliśmy na tym wyższym poziomie wtedy.
nie? Zobacz, zobacz, już flankę im robił, zobacz, im na plecy wchodził.
Aha, no tak. O Jezu.
O,
W plecy jeszcze jeden? Dostałem w czapę, ale możesz mnie podnieść. Zabiłem go. Słyszę jeszcze jednego.
Sie.
Przechodzi jeszcze jeden.
Ja pierdzielę.
o kurde, bel.
Nice. Ale ładnie go
Ja pierniczę, ale intens normalnie.
Chyba jeszcze jeden.
Idzie, idzie, idzie do nich, kurde!
Wchodzą, wchodzą.
Dobra, dostałem na śmierć.
A! Ale widziałeś i uciekł, ty!
Brawo. Ty widziałeś to?
Uciekł, widziałeś?
Wychylił się za winkla i spierdzielił.
O, skurczysyn.
Ale jaja, nie?
Benny, ty nie żyjesz?
Nie, zginąłem, no.
Benny też padł. O cholera.
Dawaj, cygan, już niedaleko.
Ale mega, mega te boty się zachowują, nie? Ja cię nie mogę.
Ty wziął, kurde, wypruł was i spieprzał, nie?
Gościu podbiegł tak pod oknem. O ja cię nie mogę.
Uhu.
Cygan z pistoletem już tylko została amunicja się skończyła.
Amo musi skończyć. O jest. Może przecież pójść do tego, do pojazdu.
Nie, nie, już nie, już nie. Już teraz to jak wyjdzie stąd, to już nie wejdzie z powrotem.
Aha, no tak, no znaczy no będzie za ostro.
Co ty, no daj spokój, ty sam? Zobacz, zobacz, cały skład stracony, kurczę, Belek, tutaj wiesz. On nie wie, gdzie ma iść.
Ja cię nie. Mapy nie czyta chyba. A w ogóle Cygan to pierwszy raz, no wiadomo.
O.
Dość nieczytelna gra moim zdaniem, jeśli chodzi o mapę.
Ja tutaj mapa tutaj to wiesz, to jest tylko dodana tak ogólnikowa.
Nie jest czytelna. Tak, tak. I ciężko się ogarnąć w tej grze.
Tędy nie wychodź, cygan, nie wychodź.
Nie, nie.
W tył, na lewo i na samą górę.
Tam jest snajper.
Tam znajdziesz naszy, tylko uważaj od zasłony do zasłony. Weź pod uwagę, że ten snajper cały czas będzie na ciebie polował. No patrz, kurde, będzie Lone Survivor normalnie, ty.
No, przeskakuj to.
No jeśli tak, to normalnie zostanie złoty ten order
Batonik.
Złotego batona dostanie.
ziemniaka.
Złotego batona dostanie.
Nie, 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 nie. Złote batony są na mega. Ale złoty order ziemniaka jak najbardziej.
<laughs>
Squad, our boys are over hurting. Pick up the pace.
Dawaj, dawaj, cygan na górę, bo czas ci się kończy.
Mhm.
Uważaj tego durnia snajpera, nie? Bo tu też w łeb możesz dostać.
Snajper. Kurwa, snajper. Ale pizga ten snajper. Ja się nie mogę. Jeszcze ten dźwięk, kurczę, tej, jakby z armaty tam walił ten snajper.
W prawo, w prawo. Nie, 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 nie tu, nie tu.
Mhm.
Ma pewnie jakiegoś Dragonowa tam.
O!
Nie
To nasi, dobra.
Nasi, nasi!
strzelaj, to nasi, nasi. Cygan.
Nie wierzę.
No przejdź!
Nie tędy, nie tędy, cygan!
Dobrze, dobrze, tędy.
No, dał radę.
Ale dobra.
No, cygan!
Nice!
Ho, ho!
Nice!
Pierwszy raz w Six Days in Fallujah i pierwszy raz misję normalnie Lone Survivora zrobił.
Cygan! <laughs>
Co za gość!
Brawo, brawo, brawo.
Elegancko, elegancko. Kurczę, belek.
Masz złoty order z ziemniaka, bracie.
No. <laughs> Franuś specjalnie dla ciebie.
Rewelaja, ja pierdzielę.
Franuś dla ciebie specjalnie ten. Ja wam powiem, jak na pierwszy raz po tak długiej przerwie Six Days in Fallujah, jeszcze cygan pierwszy raz w ogóle w tą grę gra. Po samouczku, to wam powiem, że
No, naprawdę, szacun, szacun.
Ja nawet nie skończyłem samouczka, bo mi się nie chciało już dokończyć.
elegancko. O, zobacz, to jeszcze na leniucha.
<laughs>
Na leniucha. No ale poszło, poszło.
Na pewniaka. No i ma rację, miał rację.
No.
Brawo, brawo, naprawdę. Szacun.
Nie, ja mówię, najlepiej to na żywym organizmie się człowiek uczy.